Trener Krzysio. Baja bongo, baja bongo, baja bongo. Witam serdecznie, z tej strony trener Krzysio, ale mówią też na mnie inaczej, rozmaicie. The Coach na przykład ostatnio, bo też robię karierę zagraniczną, podróżuję dużo do Miami, Miami, jest takie miasto Miami, L A, też popularne, prawda, destynacje i też tam robię karierę. Celebryci lokalni chętnie korzystają z moich usług, no bo po prostu moje usługi są najlepsze. Pokrótce, no już nie wchodząc w szczegóły, tak, no najlepsze po prostu. Większość y, mnie znacie, kojarzycie, ale może jest to jakiś świeży narybek, tak, także od razu się przedstawiam, tak, trener selekcjoner, trener Krzysio, K R S, też mówią, y, w skrócie Krzysio Running System. No także y, kim jestem? Legendą! Krótko mówiąc, legendą, też żeby nie wchodzić w szczegóły. Podbiłem ten rynek trenerski, coachowski, skolonizowałem, tak? No tak, no tak pokrótce, no tak króciuteńko, bo też dzisiaj nawał tematów, a w zasadzie jeden. <laughs> Bo zawsze musi być jakiś taki wiodący temacik, na którym można popłynąć. To też pytacie. No to też ja nie biorę tych tematów z kosmosu, tylko po prostu jestem wrażliwy na wasze zapytania, na wasze question, które mi zadajecie mailowo, telefonicznie, es em esowicznie, też na ulicy wołacie trenerze, trenerze, ratuj! No to ja ratuję. Y, obozy, no bo jesteśmy teraz w okresie wyjazdowym, tak? Y, wakacje, y, tak zwane wywczasy, y, podróżujecie. No i biegacze jeszcze naganiani przez tych swoich trenerków, tak, naganiani często, gęsto, e, mają taki pomysł, żeby pojechać w góry i tam trenować, tam jakiś obozik, jakieś takie inne farmazoniarstwa. Obóz w górach. Czy to dobry pomysł? Też nie będę długo was trzymał w niepewności, tylko tak, trening w górach. Czy to dobry pomysł? Nie! Nie, nie jest to dobry pomysł, kochani. Nie. Już tłumaczę, no bo też oczywiście musi być uzasadnienie. Jeżeli coś mówię, no to ja też muszę tu uargumentować. Jak najbardziej, tak? Dobrze, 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 już, ale ciśniecie mnie. Dzisiaj ciśniecie już oczywiście argumenty. Najpierw, najpierw. Naucz się jeden z drugim na nizinach biegać, a potem się w góry ładuj. Tak? No to tak, to też tak, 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 no bo to trzeba tak zaznaczyć, to trzeba to podkreślić taką flamastrem grubaśnym, że najpierw jeden z drugim, prawda, polski długasie, ty pro czy ty nie pro, naucz się biegać na nizinach jak człowiek, a potem ewentualnie startuj gdzieś w jakieś góry, w jakieś, prawda, wysokości, przewyższenia. Widzimy, co się dzieje, tak? Widzimy to. Mam nadzieję, że to widzicie. No czy ja, czy ja tylko to widzę? Bo, bo wy nie, klapki na oczach nie widzicie. Nie chcecie widzieć. Ale oczywiście co roku ta sama sytuacja. Polscy długasi pędzą, nie? Bo muszą w góry jechać. Muszą, bo tylko tam formę zrobią. W góry muszą jechać. Ach, ach. Całą zimę, tam pół zimy to tam muszą w góry.
Bo najlepiej, bo hipoksja i tam inne tam farmazoniarstwa, prawda? No i jadą w góry oczywiście, tak, zbierają te pieniądze, tak, oszczędności życia wydają i jadą do tych Itenów, czy tam innych, nie? No niektórzy do Ameryki też, też lubią, tak, gdzieś tam Meksyk, te okolice, tak, Albuquerque, no tak, tak, to się pisze Albuquerque, Albuquerque, ale ja już też jestem zaznajomiony, tak, z obyczajami, z kulturą tamtych rejonów, no bo tak jak wspomniałem na początku, już tam karierkę kręcę, także to się czyta Albuquerque, no inaczej troszeczkę, zauważyliście to. Jadą tam, wykosztowują się, no i yy, zajezdnia, tak, no bo oczywiście zapierdzielają tam jak na nizinach, nie? No bo nie po to jedzie jeden z drugim yy, na drugi koniec świata, żeby leżeć i truchciki sobie uprawiać, nie, nie po to, więc tam ci tam normalnie, kurde, napindalają treningi, nie? Oczywiście na tych wysokościach, no bo w takim Iten to ile będzie? Będzie dwa tysiące, a może i więcej być. Może być i więcej też, tak? Może być i ze trzy, no i co wtedy? No i tam, no i, no i co? I co się dzieje? Jakie konsekwencje są takiego trenowanka? Srogie są konsekwencje, też nie będę was trzymał w niepewności, srogie. Potem jest zjazd do Polski, oczywiście, <laughs> bo też, bo też jedna tutaj taka, taki, taki ptaszek trzeba zrobić, takie tak odniesienie, że oni tam jadą często na krótko, nie? Na krótko. Oni tam wpadają jak kurna po ogień, nie? No dwa tygodnie, na trzy tygodnie, coś takiego, nie? Może na cztery, to w porywach. W poryw, bo, bo też tylko na tyle pieniędzy mają, nie? I potem muszą szybko zjeżdżać, no bo to też wiadomo. A poza tym też siedzieć dwa miesiące w Afryce to się mało komu chce, tak już tak między nami mówiąc. Więc tam wpadają jak po ogień, zdziwieni, kurna, że żadnej aklimatyzacji nie było porządnej zrobionej, wracają do Polski, no i wiadomo, te biegi, chomiczówki, tak, znamy to zimową porą, albo ten, wiązowne, no zjeżdżają, w cymbalik dostają, no i, aha, no i, ale i ciągle i w kółko, że w góry trzeba jeździć, w góry trzeba jeździć, tylko w góry, tak, najlepsza forma w górach. Nie, nie, kochani, nie. Yy, chcesz jechać w góry, musisz być piekielnie mocny na nizinach, tak. Bez tego to nawet mi y, biletu do Szklarskiej nie rezerwuj. No, żeby cię tutaj, y, niech cię, y, od razu cię skarcam. Skarcam cię w tym momencie, niech cię, niech cię ręka pańska, czyli moja, broni. Nie, nie, kochani. Y, jesteśmy wszyscy cieńcy. To trzeba to przyznać, też powiedzmy sobie, znaczy bardziej wy, no bo ja, ja nie. Ale wy jesteście cieńcy jednak, nie? No to trzeba przyznać, tak? Bo jesteście dojechani na co dzień, bo do pracy chodzicie na te osiem godzin, dziesięć, dwanaście, do piątku, a niektórzy w weekendy też, a lekarze wiadomo, kręcą tam te lodziki, dyżuryki, tak, znamy to, więc no jesteście zarąbani. I, i, i zamiast jak już się trafi jakiś urlopik, możliwość wyjazdu, żeby pojechać sobie w jakieś fajne miejsce, żeby się trochę odjechać, no to nie, to oni w góry się ładują, żeby jeszcze kurna docisnąć, nie? No i skutki są opłakane, opłakane. Reasumując, nie dajcie się y, namawiać tym swoim trenerkom, tym takim, wiecie, No, no, to, to, spuśćmy zasłonę milczenia na nich, którzy was naganiają na te obozy górskie, nie? No nie, to nie, po co? Po co? Po co? Żeby, żeby dorżnąć, tak? Dorżnąć i poddoić jeszcze troszeczkę. Poddoić, no bo za taki obozik to trzeba też trochę, prawda, z kieszeni wyciągnąć. Co rekomenduje trener selekcjoner? Trener selekcjoner rekomenduje obozy nad morzem, na nizinach. Tam jest klimacik bardzo łagodny, jest przyjemny, jest przyjazny. Nie ma tych kurna przewyższeń takich wielkich. Nie ma. Ale oczywiście jak, jak się martwisz, że gdzie ja nad morze, że ja siłki nie zrobię biegowej. Zrobisz siłkę biegową nad morzem. Ty już się nie martw o to, tak? Jak trener Krzysio ci w Trójmiejskim Parku Narodowym, kuźwa, znajdzie górki, to kiszka sztolcowa opuści twe ciało w mgnieniu oka. To też, prawda, nie, nie miejcie takich obaw, że tam nie będzie gdzie się naprawdę wyżyłować. Nie, w ogóle nie. Nie, też można. A po piachu jak można pięknie posuwać, a po piachu wieloskok na wydmę, giewonty i inne śnieżki, to się chowają przy tym, chowają się. Nad morze, łagodny klimacik. Na tych nizinkach pięknych, fantastycznych, dziesięć sekund na kilometrze szybciej robisz rozbieganko. Jest od razu taki efekt świeżości. My tego potrzebujemy, tylko się odchamić. Po robocie oczywiście piwerko, prawda, kocyk, plaża, opalanko, prawda, laseczki. Wszystko można nad morzem ogarnąć, wszystko. W bikini chodzą też, też. A, a i się opalają czasami też, prawda, bez. No nie tak, zdarza się. Też byłem świadkiem kilkukrotnie i to normalnie, na normalna plaża, dzieci obok, a tutaj, bo też nie chcą mieć tych takich yy, bladych plam. Nie chcą mieć, to no też się nie ma co dziwić. Także tu odsłaniają oczywiście opalanko. Jest piękny wypoczynek wtedy, tak? Przyjemny, z pożytecznym. Także kochani, tylko nad Bałtyk, tylko nad polskie piękne morze. Ja też jestem w stanie taki obozik zorganizować oczywiście, e, za uczciwą, słuszną opłatą. Zostały mi ostatnie miejsca e, do oboziku takiego w Dźwinowie, e, Dźwinowie czy w Dziwnówku. Doskonałe warunki e, zapewniłem, e, pole namiotowe. Tak, czyli to świeże powietrze, fantastycznie, na karimacie, normalnie się wysypiasz, elegancko, tak, blisko natury, ptaszki śpiewają, jest, jest fantastycznie, tak? No to taki nocleg, to, to jest tak koło trzech stówek, nie? Taka osobo, osobonoc, taki osobodzień. Taka dnióweczka, tak? Bo to, bo też oczywiście jest moja też asysta, ja tam gdzieś się przechadzam, mogę coś doradzić.
No także uczciwa cena, myślę. No tak co najmniej na dwa tygodnie trzeba pojechać, tak? Z tym, że ja tam nie, nie zawsze będę też, nie? Nie zawsze będę, będę czasami doglądał, bo to też chodzi o ten element zaskoczenia, tak? Żebyście cały czas orient trzymali na treningach. Pod takim napięciem musicie być cały czas. Czy ja tam gdzieś nie nadejdę zza krzaka, także to, to jest bardzo ważne, że się potem przydaje na zawodach, tak? Ta czujność, ta czujność się przydaje, także też nie zawsze będę, no ale oczywiście yy, te z góry, tak? Przelewik. Dobrze by było posłać też, bo ja to muszę tam opłacić jakieś zaliczki, tak? No, także kochani, tak, nad morzem, no, no oczywiście, tak, tak, nie, nie, nie słuchajcie tego, bo no naprawdę. Czy ja muszę sypać nazwiskami, który to jechał, kurna, jeden, drugi, trzeci, czwarty w góry yy, wysokie gdzieś do Afryki, czy nie, czy niekoniecznie yy, wrócił zajechany, potem kurę na igrzyskach maratonu, kurna, nie ukończył? Przykładowo, takich ancymonów więcej wracają albo z kontuzjami, albo dojechani. Tak jest, kochani, w dziewięćdziesięciu procent przypadków. Że też nikt tego nie widzi, tylko trener selekcjoner. No doprawdy, jestem zdumiony, zdumiony. Albo widzą, a nie chcą mówić. A nie chcą mówić, może też. Może tak być. Kochani, to tyle tego mojego przedłożenia. Ja wracam, bo też yy, dużo roboty przede mną jeszcze. Codziennie odbieram telefony, nowi podopieczni chcą dołączyć. No jest moda na trenera Krzysio, zrobiła się, tak? Wiele lat ciężkiej, wytężonej pracy, żeby to rozbujać. No i w końcu tak spijam tę śmietankę, tak? Spijam, spijam, to mi potem zostaje na wąsach, ale nie szkodzi. Taka cena jest sukcesu. Cena sukcesu, piana na wąsach. Tak, oczywiście, taką cenę jestem w stanie, prawda, zapłacić. Się muszę tu spryskać, kuźwa, świeżym powietrzem. No, po co perfumy, jak można pachnieć świeżym, rześkim, orzeźwiającym, hollywoodzkim powietrzem. <laughs> Przyspiesza, a ależ to jest power.
Trener Krzysio.